Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Wracamy do serii Gotuj z prokuratorem, gdzie wy podsyłacie mi filmiki z five minute crafts, a ja testuję je na pani Krysi. Gotowi? Ja tak. Zaczynamy. Pringlesy przesypujemy do woreczka, następnie rozgniatamy i wysypujemy na talerz. Bierzemy kurczaka, maczamy w mące, jajku i pringlesach, następnie pieczemy i pyszna przekąska gotowa. Sprawdźmy to. Pringlesy takie jak u nich. O, pół paczki mi sprzedali, no. Przesypujemy do opakowania i gnieciemy. Fuck. Zrobiłem dziurę w stole. No dobra, będzie kolejna pamiątka. Przesypujemy. Następnie bierzemy kurczaka, obtaczamy w mące, w jaju i w chipsikach. Pyk. Mąka, jaj, psi, i psi.
Oko i nosa.
E voilà, do piekarnika.
Zalety korzystania z saun, czyli z nagrzewania organizmu, to przede wszystkim uwalnianie endorfin.
Panie Krysiu, przygotowałem pani coś pysznego.
Czy to są jakieś nuggetsy po G M O? Czy ty widziałeś nuggetsa? Co to jest za mutant? Godzilla jakieś wielkie. A zobaczmy przez środek. Mm, ty, jaki soczysty w ogóle. To jest bardzo soczysty kawałek kurczaczka, który nie smakuje niczym oprócz kurczaczka. Także, no bardzo sauté. Tak jakby tak przypruszyć, tak, tak, tak tyci, tyci wegetą. No to to jest dokładnie to. Można zjeść, ale nie spodziewać się fajerwerków. Takie dla dzieci, no.
Polecam dzieciom. No.
Ej, coś ty tu zrobił? Przecież tu są dziury. Co ty zrobiłeś ze stołem?
Do zblendowanych orzechów dodajemy miodu, następnie zagniatamy, rozmasowujemy i kroimy. Przekładamy na talerz, wykańczamy syropem klonowym i pyszny deser gotowy. Co wyjdzie? Sprawdźmy. Rozpoczniemy sobie od przemielenia orzechów. Nie powiedzieli jakie, więc będzie mieszanka. O kurde. No dobra, zmieliło kopułę chyba. To już się teraz bez miodu skleiło. Dobra. Teraz dodamy trochę miodu. Nie wiem jakie proporcje, bo takiego giganta jak u nich to nie będę robił, nie? Będzie mało, to się dołoży. Zagniatamy to, żeby się połączyło. Bardzo prosty deser, no już to profesjonalnie wygląda. Może teraz w rękach już uformujemy jakiegoś takiego batona. O, mamy już takiego batonika orzechowego. Przełożymy na czysty talerzyk, by się ładnie prezentował. Polejemy syropem klonowym i na koniec jeszcze ładnie udekorujemy.
E voilà. Pani Krysiu, przygotowałem pani coś pysznego.
Co to jest? O Boże, ale to wygląda bardzo nieapetycznie, chyba nie jestem w stanie tego zjeść. Ej, to ma buzię! Nie wiem, co to miał być za koncept. Od czego by tu zacząć? Od, od włoka może. O, ta forma nie zapowiadała tego smaku. Ale to jest pyszne. To mi trochę przypomina, jakby tu dodać ciasto filo, to to by było trochę jak baklawa. Wspaniała rzecz. Wyśmienita.
Kolbę kukurydzy smarujemy kremem czekoladowym, następnie wykańczamy żelkami i pyszny deser gotowy. Co z tego wyjdzie? Sprawdźmy. Mam już tutaj rozgotowaną kukurydzę. O, teraz krem czekoladowy. Wybaczcie, że nie będę smarował tak jak oni chlebem, dobra? Tylko lepiej jakby to stało. Będzie to stało, czy nie? Nie stoi, czekaj. Jak zrobić tak, żeby stało? Trzeba dobrze obciąć. Czekaj ta. O, będzie stała kolba? O, perfekto. I teraz będzie nam się dużo łatwiej smarowało. Ja mam wrażenie, że five minute Craft ogląda moje filmy i podwaliło mi pomysł. I zaczęli korzystać z czatu G P T, jak wymyślałem swoje przepisy, nie? Ktoś wpisał kukurydza, Nutella, Haribo, enter. Ale może będzie smacznie. Dobra, kolba chyba wysmarowana, nie? Teraz czas na żelki. To wygląda jak jakiś pal, na który ja nabijam te miśki. Rytualny. A, a propos czatu G P T, to następny odcinek chcę zrobić Gotuj z czatem G P T. Także zapraszam w komentarzach do pisania trzech składników do następnego odcinka Gotuj z czatem G P T. Dobra. Za gorąco tu jest trochę, trzeba to szybko dać do lodówki. E, voilà. Pani Krysiu, przygotowałem pani coś pysznego.
Co to jest? Moment, bo tu jest jakaś historia opowiadana. To jest jak te dania Michelin czy coś. One też tam czasami jest jakaś historia, coś tego, nie wiem, znaczy wymyślam teraz, tak słyszałam, albo tak mi się wydaje tylko. Może to jest wieża Babel, albo nie, nie, albo nie wiem. To jest taki wielki kukurydziany magnes, który przyciąga miśki Haribo. Ja bym chciała poczuć pełnię smaku, więc muszę ugryźć razem z miśkiem, na to wychodzi. O Boże, nie, dobra, chyba przeszedł, nie, dobra, <laughs> nie chcę, dobrze, dobrze, poproszę papier. Halo, przepraszam, halo, pomocy? Halo, bo ja się chyba zapędziłam.
Leci ptaszek, widziałeś ptaszek?
Dawaj, dawaj.
Widziałeś ptaszek?
Fuj. Mm. To jest... To jest tragedia. Smak kukurydzy z czekoladą i tym miśkiem. To jest coś, co momentalnie zbiera na wymioty. Ja, po, ja, ja, ja podziękuję.
Do blendera wrzucamy croissanta, dodajemy jajo i odrobinę mleka. Następnie blendujemy i wlewamy do gofrownicy. Czy takie gofry będą smaczne? Sprawdźmy. Croissant, jajo i odrobina mleka. Następnie blendujemy to samo. Musimy go chyba rozszarpać trochę tu. Laguna. Jak tam konsystencją? Do gofra chyba git. To teraz goferownica i przelewamy nasze ciasto. Tu raczej taki jeden wyjdzie jak coś. Dobra, rozprowadzamy i zamykamy. O kurde, to, to wstaje. Idzie olbrzym. A to pewnie oklapnie. No zaraz, o, no. E, voila. Panie Krysiu, przygotowałem pani coś pysznego.
Ale co ty temu gofru zrobiłeś? Patrz, jaki on jest. On jest smutny. Czemu ty, czemu ty mi dajesz do jedzenia brzydkie rzeczy? W ogóle śmieszna jest konsystencja, bo on jest taka gąbka. On jest taki bardzo, taki, taki SpongeBob. Ojeju, ta konsystencja to taka za bardzo gumiasta. I to nie smakuje dobrze. W smaku to jest mdłe. To smakuje takimi, takim plackiem pełnoziarnistym, niedopieczonym takim. Mm, fuj. Nie.
Do blendera wrzucamy banana, dodajemy jogurtu i mleka skondensowanego, następnie miksujemy, przelewamy do kubeczka, dodajemy trochę czekolady i zamrażamy. Czy takie lody będą smaczne? Sprawdźmy. Rozczłonkowujemy banana, dodajemy jogurta oraz mleko skondensowane. Zakręcamy i blendujemy. Git. Teraz kubek przelewamy, wykańczamy czekoladą. Kurde, patyczków nie kupiłem. Dobra, poradzimy se łyżką. O! A, tu jest taki problem. Dobra, sekundo. Plan B. O, e voilà, do zamrażarki. Minęło kilka godzin, sprawdźmy, co z naszym lodem. Odpieczętujmy. Lekko obrócimy. Ruch obrotowy. O, wygląda dobrze. E voilà. Pani Krysiu, przygotowałem pani coś pysznego.
Okej. To wygląda bezpiecznie.
Mm. O, banan! Uh, ale, o nie, o nie, panie architekt, to bo ta konstrukcja to jebnie. O, fantastyczna. Forma podania jest do dopracowania, ale w smaku mega mocno czuć tego banana z czymś takim mlecznym, coś takiego. I te ciciki czekoladowe jeszcze dopełniają tej całości. Oj, albo wyjmę? No, teraz to można jeść. To jest chyba jedna z najnormalniejszych i najpyszniejszych rzeczy, jaką miałam okazję tutaj jeść. Naprawdę, ten deserek jest wyśmienity.
I nic tu nie czujesz podejrzanego?
Kur... wiedziałam. Wie, ja, wiedzia, ja wiedziałam, ja to czułam, że tutaj coś jest nie tak. Ale...
Nic, nic rybnego tu nie czujesz?
Nie. A tu jest coś rybnego? Co ty tu wsadziłeś? Co ja jadłam? Czemu tu masz taką minę?
Żartuję, smaczne to jest. Sam bym tego nie zjadł.